Cześć! Jeżeli chcesz wejść w świat sztucznej inteligencji lub jesteś początkującą osobą, to dzisiaj pokażę Ci, jakie są najczęstsze błędy, które popełniają osoby w tej dziedzinie. Więc posłuchaj mnie, jeśli chcesz uniknąć katastrofalnych decyzji, które mogą zniszczyć Twoje projekty. Tutaj może pracujesz jako osoba związana z inżynierią promptów, jako prompt engineer, może jako data scientist, jako machine learning engineer, czyli osoby, które budują swoje modele. Myślę, że moje wskazówki będą dosyć uniwersalne i każdy z nich w nich się odnajdzie. Więc pierwszy problem to jest traktowanie sztucznej inteligencji jak zwykłego programowania. Często ten błąd popełniają osoby z takim backgroundem programistycznym, jeśli na przykład wcześniej programowały w jakiejś technologii i teraz wchodzą w świat tworzenia modeli sztucznej inteligencji, po prostu traktują to dokładnie tak samo, a to nie jest to samo. Te osoby najczęściej biorą jakieś istniejące tutoriale, jakieś notatniki z kodem, po prostu je uruchamiają od początku do końca, uzyskują jakieś wyniki. No i co zrobić, jeśli te wyniki nie są zgodne z oczekiwaniami? To jest po prostu klasyczny problem polegający na tym, że nie wykonaliśmy wszystkich etapów, które są potrzebne do pracy przy modelach sztucznej inteligencji. Pamiętajmy, że to programowanie w przypadku tworzenia AI jest tylko czymś pomocniczym, nie jest to główne nasze zadanie. Często jest tak, że więcej czasu poświęcamy na zrozumienie danych, na analizowanie ich i wykonywanie eksperymentów, podczas gdy ten kod nie zmienia się prawie wcale. Więc przypomnijmy sobie takie główne etapy, jakie mamy w ciągu takiego cyklu projektu sztucznej inteligencji. Na początek musimy zapoznać się z danymi, te dane wyczyścić, przeanalizować, przejrzeć przykłady tych danych, zobaczyć, czy faktycznie tam jest to, czego oczekujemy. Następnie te dane analizujemy, jest to tak zwana eksploracyjna analiza danych, gdzie wyciągamy jakieś ciekawe rzeczy, sprawdzamy różne hipotezy, po czym przechodzimy do inżynierii cech i te cechy następnie trafiają do naszego modelu, modelu uczenia maszynowego, modelu AI. Następnie trenujemy ten model i analizujemy jego wyniki, być może poprawiamy też ten model. Także tutaj, tak jak widzisz, na każdym etapie można popełnić wiele błędów i dlatego każdy etap trzeba po prostu potraktować w sposób spokojny, po prostu pochylić się nad tym etapem, nie traktować tego jako po prostu napisanie kodu i uruchomienie tego. Więc następnym razem, jeśli będziesz właśnie chcieć tworzyć własne modele, trenować, zwłaszcza jeśli właśnie jesteś osobą z backgroundem programistycznym, to pamiętaj, że nie chodzi tylko o poprawny kod, ale chodzi o zrozumienie danych i wytrenowanie modelu, który faktycznie daje wartość. Drugi najczęstszy błąd to jest takie podejście, gdzie w centrum jest technologia, a nie cel biznesowy.
Pamiętaj, że tak naprawdę z punktu widzenia biznesowego nie jest zupełnie istotne, jakich algorytmów używasz. Nawet nie jest istotne, nikogo w biznesie nie interesuje, czy używasz sztucznej inteligencji, czy jakichś innych metod, byleby dawało to wartość użytkownikom, wartość odbiorcom tego modelu. Także tutaj często jako osoby techniczne, osoby zafascynowane możliwościami sztucznej inteligencji, zaczynamy od razu jakichś bardzo mocnych modeli, może od modeli głębokiego uczenia maszynowego, może od razu używamy dużych modelów, LLM-ów, podczas gdy zadanie jest bardzo proste i można je zautomatyzować w inny sposób. No i tak naprawdę później to jest źródło częstych frustracji, czyli wykonaliśmy wiele pracy, później być może nasz model nie jest w ogóle używany, nikt nie jest zainteresowany, żeby go wdrażać na produkcję, bo po prostu nie spełnia swojej funkcji, nie spełnia celu biznesowego. Więc tutaj, żeby rozwiązać ten problem, pamiętajmy, żeby zawsze wychodzić od konkretnej, precyzyjnie zdefiniowanej potrzeby biznesowej. I teraz nawet jeśli jesteś osobą techniczną, osobą, która być może na co dzień nie rozmawia z klientem, to jednak potrzebujesz tej wiedzy, co tak naprawdę robi Twój model, gdzie jest jego wartość. To znaczy, czy ten model oszczędza komuś czas, czy automatyzuje jakieś zadania, czy być może pozwala na redukcję jakichś kosztów, redukcję być może jakichś zasobów. Potrzebujesz to dokładnie wiedzieć i potrzebujesz dokładnie wiedzieć, jak metryka skuteczności Twojego modelu przekłada się na sukces biznesowy. Czyli rozumieć, co jest tak naprawdę celem. Czy model, który trenujesz, ma osiągnąć 80% czy 90%, czy może wymagana jest skuteczność 99%. I teraz nie chodzi o to właśnie, żeby użyć najmocniejszego modelu. Jeśli jesteś w stanie osiągnąć pożądaną metrykę, na przykład te 90% prostszym modelem, który szybko postawisz, który nie będzie kosztowny, nie będzie wymagał zbyt wielu danych, zazwyczaj to jest preferowane podejście. Trzeci bardzo częsty błąd, którego nie są świadomi początkujący, to jest tak zwany wyciek danych, data leakage. Nie chodzi mi tutaj o wyciek danych wrażliwych, wyciek danych osobowych. Jest to precyzyjnie określone pojęcie w sztucznej inteligencji, gdzie chodzi o to, że model widzi pewne dane, do których nie będzie miał dostępu w normalnym środowisku po wdrożeniu tego modelu. Tutaj podam przykład z aktualnego projektu, który teraz tworzę. Jest to model działający na linii produkcyjnej w technologii produkcji żywności. No i tutaj model ma optymalizować pewne parametry i sterować maszynami na linii produkcyjnej. No i okazuje się, że waga, która mierzy skuteczność tego modelu, czyli waga paczki wyprodukowanej, jest oddalona od punktu wyprodukowania tej paczki o mniej więcej 30 sekund na tej linii produkcyjnej. Czyli teraz model, który ma sterować maszyną, tak naprawdę będzie dostawał z 30-sekundowym opóźnieniem informacje na temat swojej skuteczności, czyli będzie się mógł poprawiać tylko właśnie z tym 30-sekundowym opóźnieniem. To jest bardzo ważne. Udało nam się to wykryć jeszcze tak naprawdę przed rozpoczęciem kodowania przed rozpoczęciem tego projektu. Więc tu jest też bardzo ważne, żeby właśnie na samym początku zrozumieć, w jaki sposób te dane się pojawiają, w jakiej kolejności one spływają, żebyś po prostu nie wykorzystał na etapie treningu tych danych, do których model nie będzie miał dostępu już po zaimplementowaniu na produkcję. Często tutaj pojawiają się błędy, które są bardzo trudne do wykrycia i często właśnie ten data leakage jest przyczyną tego, że na danych historycznych wydaje się, że model działa idealnie. Model ma bardzo wysoką skuteczność, model być może nauczył się jakichś relacji w danych, ale po zaimplementowaniu go na produkcję okazuje się, że tych danych po prostu w tym momencie nie ma, trzeba na nie być może zaczekać, być może te dane są związane w jakiś sposób przyczyna, skutek i też jeśli wcześniej nie mamy tej przyczyny, to nie będzie skutku. Także tutaj pamiętaj, zanim jeszcze zaczniesz implementować swoje rozwiązanie, działać na danych, potrzebujesz zrozumieć, w jakiej kolejności te dane będą się pojawiać na produkcji i w którym momencie, i czy faktycznie danych, których model używa w danym momencie, będzie mógł tak samo użyć po wdrożeniu go na produkcję. I czwarty błąd początkujących to jest brak zarządzania danymi i brak zarządzania eksperymentami. Typowe tutaj w sztucznej inteligencji, w uczeniu maszynowym jest to, że testujemy dużo różnych podejść, dużo różnych modeli, różnych konfiguracji tych modeli oraz zmieniają się dane. Nie jest wyjątkiem sytuacja, kiedy w połowie projektu klient przynosi nam dwa razy więcej danych, bo te dane dopiero udało mu się zgromadzić czy wydobyć z systemów. No i teraz początkujące osoby zupełnie o tym nie myślą, po prostu implementują rozwiązania, nie myślą, co się stanie, jak na przykład będą trenować ponownie te same modele z użyciem nowych danych. No i są oczywiście zaawansowane programy, które umożliwiają nam zarządzanie tymi eksperymentami i wówczas możemy cofnąć się w historii, zobaczyć sobie, jaki wykonaliśmy eksperyment, z jakich danych, jakie były parametry modelu, co udało się uzyskać. Natomiast niekoniecznie zawsze musimy od tego zaczynać. Często wystarczy po prostu przemyślenie struktury plików w projekcie, przemyślenie nazewnictwa tych plików, żeby później dało się dojść do tego, jak został wykonany dany eksperyment, z jakich danych skorzystaliśmy i żeby po prostu dało się odtworzyć ten eksperyment. Ponieważ jeśli nie kontrolujemy tego, nie zarządzamy jakoś właśnie wersjami danych czy wersjami naszych algorytmów, często właśnie próbujemy odtworzyć wyniki, próbujemy stworzyć jakiś raport z podsumowaniem i po prostu gubimy się, brakło przechowania kluczowych informacji. Także następnym razem, jak podejdziesz do swojego projektu, to przemyśl, jakie modele tutaj będziesz używać, w jakich wersjach i jak będziesz tę informację zapisywać w swoich plikach. Może to będzie w nazwie pliku, może gdzieś na początku pliku, a także jak będziesz zarządzać różnymi źródłami danych. Tutaj często wystarczy po prostu wskazywać datę, kiedy pojawiły się dane informacje właśnie I tutaj jesteśmy wtedy w stanie bez problemu odtworzyć dany eksperyment, porównać różne eksperymenty i wyciągnąć wnioski. Piąty najczęstszy problem początkujących twórców sztucznej inteligencji to jest brak zrozumienia działania modeli, traktowanie sztucznej inteligencji jak tak zwaną magiczną różdżkę. Tak oczywiście mogą traktować sztuczną inteligencję osoby nie będące z tego świata, osoby nietechniczne, natomiast jeśli jesteś już osobą, która odpowiada za stworzenie projektu sztucznej inteligencji, to potrzebujesz przynajmniej podstawowego poziomu zrozumienia. Jeśli używasz dużych modeli językowych, no to po prostu musisz wiedzieć, w jaki sposób te modele generują wyniki, o co chodzi z halucynacjami, jak zmiana wejścia wpływa na wyjście. No i tutaj właśnie często jest tak, że jeśli traktujemy to jako magiczną różdżkę, której nie potrzebujemy rozumieć od środka, no to prosimy się o problemy. Pierwszym problemem będzie to, że model nie jest skuteczny i nie wiemy zupełnie, z czego to wynika, nie wiemy w ogóle, czy to da się poprawić albo jak to poprawić. Może być tak, że model zazwyczaj działa na 95%, ale właśnie w kilku kluczowych być może sytuacjach model zupełnie sobie nie radzi. No i teraz bez tej znajomości jakby co jest pod spodem, nie jesteś w stanie zaproponować tutaj planu naprawczego. Tutaj jeśli chodzi o takie klasyczne uczenie maszynowe, mówimy o różnych problemach z modelem. Model może być na przykład przeuczony, czyli model może być za bardzo dostosowany do danych, które już widział, do danych historycznych i nie jest w stanie generalizować swoich odpowiedzi. Model może być z kolei też niedouczony, czyli niewystarczająco umiał wnioskować z danych wejściowych, znajdować jakieś wzorce. No i tak samo może być z promptami. Nasze prompty mogą być czasami zbyt ogólne, albo z kolei mogą być zbyt szczegółowe, jeśli dajemy bardzo dużo opisu jakiejś jednej konkretnej sytuacji, model wtedy będzie miał wejście, jakieś dane tekstowe, być może trochę w innej formie i też sobie z nimi nie poradzi. Jeszcze jest jeden problem wynikający z tego niezrozumienia działania modeli. Jest to tak zwana interpretowalność wyników. To jest pojęcie kluczowe w wielu branżach. Jeśli tworzysz modele na przykład w medycynie czy w prawie, to wręcz często jest wymaganie takie, żeby rozumieć, jak działa dany model. No bo chyba trudno nam sobie wyobrazić sytuację, gdzie model podejmuje decyzję istotną dla naszego życia lub zdrowia. Model na przykład może zadecydować o nieprzyjęciu nas do pracy, czy o wdrożeniu konkretnego planu leczenia, a my zupełnie nie wiemy, dlaczego model zwrócił taką decyzję. Więc to jest cała gałąź wiedzy, cała gałąź badań, Responsible AI, Interpretability, Explainability. To są wszystko podobne pojęcia, które mówią o tym, że nie tylko wystarczy nam skuteczny model, nie wystarczy nam, że model poradził sobie w iluś przypadkach historycznych, ale chcemy jeszcze mieć gwarancję, że rozumiemy, jak model się zachowa w pewnych sytuacjach. To jest ogólnie bardzo trudne w przypadku dużych modeli językowych, ale w przypadku prostszych modeli często jesteśmy w stanie dokładnie powiedzieć, z czego wynikają decyzje modelu. Być może widział podobną sytuację w historii, być może model po prostu działa na jakichś prostych regułach decyzyjnych. Więc tutaj też często jest tak, że nie ma sensu zaczynać właśnie od jakichś bardzo dużych, skomplikowanych modeli. Często używane są prostsze modele, zrozumiałe, nawet jeśli są troszkę mniej skuteczne, ale właśnie dzięki temu, że to są takie modele bezpieczne, ponieważ w pełni rozumiemy, jak one działają. To tyle w tym filmie. Pokazałem Ci 5 najczęstszych problemów, których musisz unikać, jeśli chcesz faktycznie tworzyć skuteczne projekty uczenia maszynowego, projekty AI i chcesz się rozwijać. Po więcej wiedzy zapraszam Cię na mojego bloga praktycznyml.pl. Znajdziesz tam też moje kursy. Jeśli jesteś zainteresowany dogłębnym wejściem w świat data science, zapraszam Cię do mojego kursu, który wystartuje już na jesieni. Jeśli spodobał Ci się ten film, zachęcam do subskrybowania, dodawania kciuków w górę, do zostawienia komentarza. Dziękuję i zapraszam do kolejnego filmu.